Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. E, ani to w sumie nie są... Nie no, w sumie pod perełki idzie podpiąć. Już wam tłumaczę dlaczego. To jest kolektor wydechowy od Fabii jeden cztery M P I. To jest chyba fabryczny katalizator. Niestety jest wypalony. Albo wytłuczony, bo też tak może być. Tego nie wiem. E, to jest ten katalizator, który znalazłem na złomie. Tam znalazłem przed... W sumie, w sumie uzbierałem się dwa D P F-y i ten katalizator. Mm. Już wam pokażę go, tylko czekajcie. Jak wam go pokazać? Eee, tu, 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 tu. Hmm, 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 hmm. O, dobra. Tu dam sobie ten. O. Nie wiem, czy coś, mam nadzieję, że coś będzie widać. Widzicie? Jaki ładny ceramiczny wkład. Elegancko. Elegancko, elegancko. Jeszcze sobie pomyślałem, że zamiast, wiecie, męczyć się e, pod autem, wiecie, jak jest na kanale spawanie, takie nijakie, to stwierdziłem, że wykorzystam stół warsztatowy, spawalniczy właściwie powinienem powiedzieć. Złapałem sobie to tutaj, tutaj sobie podparłem, tutaj tak samo złapałem, raz, dwa, trzy. E, ile się dało, to naciąłem sobie szlifierką, resztę tą piłką do metalu. A mogę to w sumie przy was obkiwać. Ja mogłem to dociąć do końca, ale... Ale, ale... Kurde. Praworęczny człowiek to praworęczny. No, tam już jest nacięte, tylko musi po prostu... O. To jest ten oryginał. Jak widać, puściutki. Ciekawe, czy on się wypalił, czy go ktoś wytukł. Tego już się chyba nie dowiemy. To jest nasz ten e, zamiennik. Powinien idealnie wejść. O właśnie. Aż za idealnie. O. No. <laughs> Kurde, o. Dokładnie tak. Wiecie, o co chodzi. Teraz, a no, jakbym tego tak nie połapał, no to wiadomo, musiałbym tu cyknąć, tu cyknąć, tu cyknąć, tu cyknąć, tu cyknąć, tam cyknąć. E, iść do auta, włożyć, przymierzyć, wyciągnąć. Przy okazji ja tu jeszcze mam sondę, e, więc to też byłby jakiś tam kłopot.
No bo sonda, jak wiecie, jest dość delikatna. Tutaj jest tylko śmieszna sprawa, bo ja nie mam drugiej sondy lambdy. Ja mam sondę tam zaraz za kolektorem wydechowym. Mm. Więc będę musiał tu coś wkręcić. Nie wiem, czy mam taką zaślepkę, czy po prostu, wiecie, coś wytnę i zaspawam, bo to jest akurat mi niepotrzebne. Także e, czy będę, no, no chyba nie będę wam pokazywał procesu spawania i procesu montażu, bo jest taki, wiecie, no co to, tu zaspawam, tu zaspawam, podkręcam, a jeszcze sobie cyknę od dołu na wszelki wypadek, podkręcam i, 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 i tyle właściwie. No, mm, no i co? Następna scena, jak się uda, a mam nadzieję, że się uda, to będzie na analizatorze spalin. Zobaczymy co i jak. Przy okazji tam jeszcze mi się wyszedł jeden błąd, bo sp-, rano sprawdzałem program V C D S, to jest taki program do Volkswagena i tam wyszedł jeden błąd, że na sondzie lambdzie miałem temperaturę cały czas minus trzydzieści dwa stopnie. Także jeden kabelek był przegrzany, przerwany, przepraszam. Muszę go polutować i przy okazji zobaczyć, czy to pomoże. No, lepiej kabelek niż sonda, prawda? No, też tak sądzę. Dobra, ja spawam o, i widzimy się na ali-, analizatorze.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, every cap in space. I won't stop till I.
Czyli co, katalizator jest?
No.
No to ma być poniżej setki, to ma być poniżej zero.
No. pięć na wolnej.
No, a lambda?
Lambda przy wyższych obrotach między zero przecinek dziewięćdziesiąt siedem a jeden przecinek zero trzy. Ale przy to masz wolne, nie?
No.
Nie wiem, chyba tutaj jest flaszkę teraz.
Co?
Jest to godzinę flaszkę teraz.
Tak. To pan ja kurwa
O, już prawie.
Jest git.
Dobra, mm, dogram wam kilka słów podsumowania. Jak to mówią fachowcy z N F Z-u, operacja się udała, pacjent zmarł. Nie no, żartuję. Głupi żart, nieśmieszny. Ha, ha. E, bo właściwie od tego powinienem zacząć, bo po to to wspawywałem też, żeby się dowiedzieć, czy te katalizatory uniwersalne generalnie działają. No i jak widzieliście na poprzedniej scenie działały. Kolega diagnosta mówił, że, że całkiem spoko to działa. Może tam, wiecie, kwestia regulacji, zobaczyć, czy na przykład, czy, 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 czy wtryski za dużo nie leją. To jest takie, wiecie, już takie niuanse. Generalnie powiedział, że jak na uniwersalny katalizator to dość fajnie to działa. Mm, więc już fajnie. A jeszcze, jeszcze lepszą kwestią jest to, że dałem za ten katalizator, ja dałem, czekajcie, trzy, trzy albo trzy pięćdziesiąt za kilogram, to powiedzmy, że taki katalizator waży trzy kilo, no to nie wiem, dwanaście złotych. Eee, dwanaście złotych za katalizator, który działa. <laughs> No, ho, ho, super, ja się tylko cieszę. Eee, tak właśnie, wiecie, bo ja widziałem fizycznie ten wkład, że on jest spoko, że jest nieprzepalony, on jest ceramiczny, że jest spoko, że nieprzepalony, że, że, że wiecie, nieuszkodzony, niewybity młotkiem. Eee, to widziałem, ale cały czas było w tyle głowy, e, dlaczego, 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 dlaczego ktoś wyrzucił, czy będzie działać, czy to jest sens zrobić. No i tak, w tym samochodzie ten katalizator się spisuje rewelacyjnie. Normy, a tam, tak jak mówiłem, troszkę, troszkę, ale naprawdę kolega mówi, że spoko. I teraz tak, tutaj jest taki myk, że to jest jeden cztery M P I, stara konstrukcja, jeszcze pamiętająca chyba Skoda sto dwadzieścia czy coś takiego, nie pamiętam. E, I teraz tak, tu jest jedna sonda lambda, zaraz za katalizatorem, za kolektorem żeliwnym, jak jest ta rura, którą widzieliście. I ona szczytuje po prostu, e, czy uboga, czy mieszanka jest za uboga, czy za bogata. Jeśli by tu była druga sonda, e, tam ta dziura, co zespawywałem, za katalizatorem, to mogłoby być troszkę gorzej. Mogłoby to zacząć świrować. I podejrzewam, że właśnie ktoś spawał sobie taki uniwersalny, miał dwie sondy i po prostu cały czas komputer, e, sczytywał, że jest błąd, że nie ma katalizatora i dlatego to poleciało na złom. Taka jest moja dedukcja i też dedukcja tego mojego kolegi diagnosty. E, no, także prawdopodobnie taki jest powód wyrzucenia tego na złom.
Także ja przyfarciłem i... No właśnie, kurczę, no od tego powinienem zacząć, że te, katali- te katalizatory uniwersalne działają. Naprawdę to działa, bangla. Pytanie jak długo? No to też jest dobre pytanie, jak długo. Tego też nie wiem. Ale się dowiem. Zobaczymy na przeglądzie za rok, co tam się stanie. No. Także to był taki nietypowy odcinek, przynajmniej odpowiedziałem sobie sam na pytanie, czy te uniwersalne katalizatory działają, czy ten katalizator kupiony na złomie będzie działał. Także to dwa razy na plus. Mam nadzieję, że też wartość jakaś dodana dla Was. I co jeszcze miałem powiedzieć? Aha, i dajcie mi znać, bo ja tutaj mam gaz. To jest gaz takiej pierwszej, drugiej generacji, bo to powinien być ten silnik. Regulator, atuator to się nazywa? Nie pamiętam. Ale jest zastąpiony śrubą i to tak działa, nie działa. Ja tu będę chciał włożyć sekwencję. Mm. I dajcie mi znać, czy by Was to w ogóle interesowało. Czy lepiej złom, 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 czy lepiej też takie, wiecie, GoPro na czoło, czy tam e, iPhone z boku, no bo to akurat chyba lepiej byłoby z iPhone'u i coś nagrywać. Może, może, zobaczymy. Sam jestem ciekaw Waszej opinii. Bo na, na pewno to będę wsadzał sekwencję, no bo jednak, wiecie, no zysk paliwa jest duży. A w sumie też mogę się troszkę wypowiedzieć, bo trochę jeździłem też na takim gazie, na gazie z tym regulatorem, na sekwencji, także będę mógł Wam coś co nieco powiedzieć, jeśli byście oczywiście chcieli. No, także cóż, no powiedziałem, że o tych katalizatorach, ee, o powodzie wyrzucenia, więc chyba wszystko, chyba wszystko. No, także nie nudzę, dziękuję, życzę wszystkiego dobrego, trzymajcie się, bo zimno. Pozdrawiam, cześć.